Czy auto z przebiegiem 400 tysięcy i wysoką ceną może być atrakcyjnym kąskiem do zakupu? Oczywiście, że to zależy, ale w tym przypadku no jasne. Mamy tu przykład BMW F11, 535 diesel w M-pakiecie i przebiegiem prawie 400 koła i do tego wysoką ceną. Brzmi jak ogłoszenie absurd. To super silnik N57, który jest super do pewnego przebiegu. Potem zaczyna robić się drogo. Ale według sprzedawcy fura ma silnik po kapitalce. Nowy wał, panewki, pompa oleju, rozrząd i to wszystko na nowych klamotach. To brzmi jak jakieś 25-30 tysięcy wsadzone w silnik. Skrzynia to 8 HP, więc jak ma wymieniany olej, to trzaśnie lekko 500-600 tysięcy. Jeśli chłop ma na to wiarygodne kwity, to ja bym brał taki samochód. Bo w tym przypadku to lepsze rozwiązanie niż udawane 250 tysiaków nalotu. Zawsze sprawdzaj to, co jest w ogłoszeniu i obserwuj mnie, bo będzie więcej o takich autkach z wysokim przebiegiem.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz 80% lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki i zdrówka. Wąs mi się odkleił.